Cześć, witam. Dzisiaj będziemy rozmawiali o bezsenności. Jak wiecie, każdy, każdy prędzej czy później w swoim życiu zetknie się z tym, z tym problemem. W życiu dorosłego człowieka niestety zdarzają się sytuacje, w których niestety w danym okresie poziom stresu, nacisków w pracy, w życiu osobistym zwiększa się. I w tym okresie mamy zdecydowanie większe problemy ze snem, z zaśnięciem wieczorem, ponieważ natłok myśli nie pozwala na, na zaśnięcie, ponieważ budzimy się w nocy myśląc, nie jesteśmy w stanie z powrotem zasnąć. Tutaj jest to problem związany z psychiką ludzką i bardzo często pogarsza po prostu nam warunki treningu, warunki regeneracji, ponieważ gdy śpimy zbyt mało, stresujemy się, niestety nie, organizm nie regeneruje się tak, jak powinien. Jak sobie poradzić z taką bezsennością? Oczywiście tutaj złotej metody nie ma. Są preparaty, od niedawna reklamuje się też w telewizji takie preparaty na sen, które można sobie zażyć przed snem, jednak przy poważnych problemach tutaj w życiu osobistym czy w zawodowym niestety te preparaty bardzo często nie są w stanie nam skutecznie pomóc. Niektóre też powodują później ospałość w ciągu dnia następnego. A nie jest to zdecydowanie łatwy problem i nie ma jednego dobrego rozwiązania. Jedyne, oczywiście są też używki, są używki, które pozwalają tutaj pomóc zasnąć, natomiast popadanie w jakiekolwiek uzależnienia nie jest dobre i na dłuższą metę tak naprawdę nie jest w stanie nas wyciągnąć z tych problemów. Wręcz przeciwnie, może pogłębiać tutaj poziom, poziom depresji, jakiegoś stresu. <clears throat> Jedna metoda, która przychodzi mi do głowy, jako że wiecie, że jestem osobą, która jest zwolennikiem nieco bardziej niekonwencjonalnych metod w żywieniu, w dietetyce, jest to metoda po prostu carb backloadingu, czyli diety opartej o, o ładowanie węglowodanów w okresie wieczornym, w okresie przed snem. Tutaj jest zdecydowanie duża ilość załadowanych węglowodanów, mocny wyrzut insuliny przed pójściem spać na pewno bardzo pomoże, ponieważ robimy się automatycznie senni. Tylko oczywiście przestawienie się na dietę typu carb backloading czy dietę typu Lean Gains z jedną fazą ładowania, wieczorną fazą ładowania wymaga oczywiście tutaj przystosowania organizmu jakiegoś okresu przejściowego, jeżeli ktoś ma organizm, który trudno adaptuje się do takich zmian. Niektórym wystarcza tak naprawdę jeden dzień, można z dnia na dzień przejść, niektórzy niestety potrzebują troszeczkę okresu przejściowego, tutaj troszeczkę jednak wrzucenia posiłków w ciągu dnia, takich białkowo-tłuszczowych, a później dopiero wyeliminowania ich i zastosowanie dużej ilości węglowodanów wieczorem przed snem. Oczywiście, jak wiecie z moich poprzednich filmików o diecie typu I F, o diecie typu Lean Gains, jak wiecie, oczywiście ten system diety też jest oparty na pewnych zasadach i w ciągu dnia nie spożywamy tutaj węglowodanów, nawet jeżeli spożywamy inne posiłki w postaci białek, tłuszczy, to nie łączymy ich z żadnymi źródłami węglowodanów, więc nasz organizm na wieczór jest bardziej wrażliwy na, na te węglowodany, zwłaszcza gdy ćwiczymy wieczorem. Wtedy tutaj ładowanie węglowodanami wieczorem nawet przy okresie redukcji ma jak najbardziej sens i nie, nie zaburza okresu redukcji. Jak najbardziej można przy redukcji taką dietę stosować, wręcz jest ona bardzo skuteczna. No oczywiście, tak jak mówiłem, stuprocentowe wyeliminowanie węglowodanów w ciągu dnia, wieczorny trening, po treningu e, załadowanie całej puli węglowodanów dziennej w przeciągu powiedzmy trzech, czterech, pięciu maksymalnie godzin, zależy jak sobie to rozłożymy. Oczywiście im krótszy, im krótszy ten okres jesteście w stanie zastosować, tym większy będzie wyrzut insuliny. Oczywiście wynika to też, jest połączone z możliwościami waszego żołądka, z tym jak on będzie szybko trawił te produkty, więc te produkty tutaj muszą być głównie oparte o węglowodany, małe ilości białka i praktycznie zerowe ilości tłuszczy. Wtedy ma to sens, ponieważ te węglowodany dzięki wyrzutowi insuliny są tłoczone bezpośrednio do mięśni na uzupełnienie zapasów glikogenu mięśniowego, zwłaszcza jeżeli został wykorzystany, wykonany trening wieczorem. I tutaj wyrzut insuliny spowoduje dość, dość mocną ospałość, będzie nam dużo łatwiej zasnąć, nie myśląc o problemach, o, o problemach tutaj związanych właśnie, tak jak mówiłem, z życiem zawodowym, z życiem osobistym, prawda? Przy takim wyrzucie insuliny po prostu, mimo tego, że nie rozwiąże to naszego problemu psychicznego, będziemy łatwiej zapadać w sen i ten sen będzie zdecydowanie głębszy. Nie będziemy wybudzać się tak łatwo, zwłaszcza tutaj nad ranem, <clears throat> gdy z reguły przy tych wszystkich problemach, które potrafią się w życiu nagromadzić, Wybudzamy się z reguły nad ranem i już później nie jesteśmy w stanie zasnąć. Przykładowo normalnie wstajemy o ósmej godzinie, a tutaj nagle budzimy się o godzinie piątej, w pół do piątej, nie jesteśmy już w stanie zasnąć, więc tracimy praktycznie trzy, trzy i pół godziny snu, więc z zakładanych powiedzmy siedmiu godzin snu zostaje nam tylko połowa. E, więc tutaj zastosowanie dużej ilości węglowodanów przed snem przez ten wyrzut insuliny po pierwsze spowoduje to, że będzie nam łatwiej zasnąć, ponieważ zrobimy się bardziej ospali. Po drugie, ten sen będzie mocniejszy, dużo mocniejszy. Raz z powodu tego wyrzutu insuliny, zapadnięcia łatwiej w ten głęboki sen. No i oczywiście też tutaj jest to związane z nocnym chodzeniem do toalety, zwłaszcza w okresie redukcji, gdzie przy klasycznej diecie, gdy już wieczorem się nie spożywa węglowodanów, organizm w ciągu nocy zrzuca duże ilości wody, więc wstajemy po parę razy czasami do toalety, a przynajmniej raz, dwa razy, więc tutaj tego efektu nie będzie, ponieważ tutaj te węglowodany zatrzymają wodę. Najprawdopodobniej w ogóle nie będziemy wstawać do toalety w nocy do, do sikania, więc nic nam tego snu nie będzie dodatkowo przerywało. Natomiast zastanawiacie się pewnie, kiedy w takim razie ta woda z organizmu ma schodzić, kiedy mamy okres redukcji. Jeżeli w ciągu dnia spożywamy posiłki tylko białkowo-tłuszczowe lub, a spożywamy ich też mało, bo tutaj białkowo-tłuszczowe nie muszą być tak regularnie dostarczane, wystarczy, że będą dwa, trzy w miarę obfite posiłki białkowo-tłuszczowe. Jeżeli w ciągu dnia będziemy pili odpowiednie ilości wody, te posiłki będą nieprzesolone, tylko, tylko delikatnie solone. Wtedy organizm z kolei w ciągu dnia będzie tej wody więcej gubił, zwłaszcza rano, już po przebudzeniu. Tutaj zanim zjemy pierwszy posiłek, warto jest wypić troszkę więcej wody, żeby organizm zaczął automatycznie wyrzucać tej wody więcej. A, <clears throat> więc w żaden sposób to nie zaburzy okresu redukcji. A jak wiemy, w okresie redukcji organizm i nasza psychika jest też bardziej podatna na stres, na problemy, dużo bardziej odbieramy te problemy, dużo, dużo ciężej przez nie przechodzimy, są zdecydowanie większym obciążeniem, zwłaszcza, tak jak mówię tutaj, w okresie redukcji, więc jak najbardziej można ten problem, jeżeli taki problem jest, można w ten sposób, takim ustawieniem diety rozwiązać i troszeczkę sobie pomóc. Ja polecam taką metodę. W moim przypadku zawsze się sprawdza. Zresztą jak wiecie, ten system diety, system diety z jedzeniem węglowodanów też w porze wieczornej stosuję już od bardzo dawna i rzeczywiście tutaj sen jest dużo lepszej jakości i te problemy, stres, problemy psychiczne nie nastręczają aż tylu problemów. Pozwala taki system diety na po prostu głębszy sen i lepszą regenerację, nawet w momencie, gdy powstaje więcej kortyzolu, gdzie nasz organizm jest narażony na katabolizm rzeczywiście, prawda?
Więc możecie spróbować, zobaczyć na własnym przykładzie tą metodę, spróbować i po prostu zastosować ją w życiu codziennym. Naprawdę pomaga, a jak wiemy, problemy prędzej czy później dotykają i spotykają każdego z nas. Pozdrawiam.